Siema, siema, ja jestem Maciej i zapraszam Was na kolejny odcineczek. Pojawiły się informacje odnośnie nowej aktualizacji. Jest to aktualizacja 1.39 i pojawi się ona jutro na serwerze testowym. I tutaj, jak widzicie, oczywiście już klasycznie pojawia się nowa postać i tym razem jest to postać nieumarłych, która nazywa się Torne, podróżujący korsarz. To jest w sumie moje tłumaczenie, on zupełnie inaczej może się nazywać. <laughs> Znaczy się do niego przydomek może być zupełnie inny. Co do wyglądu, to podobny jest do takiego golema od Nekromanty z Diablo trójki. Nie wiem, czy graliście. Jeśli ktoś z was grał, to na pewno będzie kojarzył. I słyszałem, że to może być jakiś healer. Chociaż na healera mi zbytnio nie wygląda. Jutro na pewno nagram jakiś film z serwera testowego i zobaczymy. Kolejna rzecz. Pojawia się nowy event Abyssal Expedition i dostępne jest to po ukończeniu etapu 1540. O tym nagrałem już filmik, jak to może mniej więcej wyglądać, więc jeśli jesteście zainteresowani, to będziecie mieć link w opisie pod tym filmem. Tak w skrócie, to będzie duża mapa, na której będziemy walczyć z przeciwnikami, będziemy zdobywać jakieś surowce, na końcu będziemy walczyć z bossem i to wszystko będziemy mogli zrobić z jakimś sojusznikiem albo sojusznikami. I tu pytanie, czy to będą ludzie z gildii, znajomi, czy może ktoś z serwera, tego jeszcze nie wiadomo. Chciałem nagrać z tego filmik, ale biorąc pod uwagę, że to jest na 15:40, a ja mam postać na serwerze testowym na 8 kampanii, czy tam 9, to niestety nie dam rady, a szkoda, bo bardzo chciałem to zrobić. No trudno, będziemy musieli poczekać. Dobra, kolejna rzecz, nowa podróż pełna cudów, The Hazy Timberland. Oczywiście z tego też nagram filmik, zawsze jak się pojawia nowa podróż, to staram się nagrywać z niej film. Kolejna rzecz, zmiany w Spaczonym Królestwie, zmieniono kryteria poszczególnych dywizji, jak i nagrody za niektóre piętra. No, mam nadzieję, że to będzie jakiś potężny rework, bo teraz aktualnie jest taki problem, że no troszeczkę źle to liczy i mam nadzieję, że będą jakieś takie stałe obrażenia, które trzeba będzie osiągnąć i automatycznie będzie nas dawało do wybranej dywizji, nie? No i zobaczymy, jakie nagrody będą, być może będą troszeczkę większe. Dobra, kolejna rzecz. Dodano nowe osiągnięcia, jak i nowe naklejki i oznaki. To chodzi o achievementy po prostu. Tam w profilu gracza, gdzie sobie ustawiamy te wszystkie naklejki, odznaki, te teksty różne. Takie, wiecie, pierdółki po prostu. Całkiem okej, zawsze jakieś diamenciki. Powiem wam, że na początku byłem troszeczkę sceptycznie do tego nastawiony, ale z czasem jakoś mi się spodobało i lubię sobie tam dekorować różne rzeczy. Fajnie to wygląda. Kolejna rzecz. Zmniejszono poziom trudności niektórych etapów w kampanii, jak i w Królewskiej Wieży. Głównie zmieniono etapy, w których jest Estrida i Lyka. Tutaj jest nawiązanie do tego, że Estrida i Lyka ostatnio miały taki mały rework, więc po prostu optymalizują etapy w kampanii i etapy, poziomy w wieży.
W sumie logiczne, nie? Kolejna rzecz, dodano zaawansowane nagrody 2. Towar, który można kupić u kupca po ukończeniu etapu 1940. I pytanie, czy to jest jakaś nagroda, którą można kupić za golda, za diamenty, czy za realną kasę. To myślę, że jeśli nie zapomnę, jutro na serwerze testowym, to w sumie nie sprawdzę tego, bo to są 1940, także nie ma sensu. Przekonamy się dopiero na serwerze głównym. Kolejna rzecz. Dodano detale profilu przy okienku wyboru serwera. I tutaj zgaduję, że to jest coś takiego, że powiedzmy macie tam kilka altów i przy wyborze serwera będziecie mieć tam pokazane, jaki macie etap w kampanii i jaki macie ustawiony skład swój główny. Też całkiem ok. I kolejna rzecz, naprawiono błąd, w którym gracz nie mógł odebrać przedmiotów jednorazowych, które otrzymał w poczcie, kiedy ich maksymalna ilość w plecaku przekraczała maksimum. Tutaj troszeczkę krzywo napisałem. Chodzi o to, że jeśli w plecaku macie maksimum ilość przedmiotów, to nie mogliście z poczty ich wsadzić z powrotem do plecaka i naprawiono ten błąd. Nie wiem, jak to naprawili, no ale okej. Dobra, przejdźmy teraz do balansu postaci i innych napraw. Wiecie, o co chodzi. Pierwsza postać Gwyneth. Naprawiono błąd, który sprawiał, że drugi poziom elektrycznej strzały nieprawidłowo ogłuszał przeciwnika. Powiem wam, że nie zauważyłem, mimo iż używam ją na swoim drugim koncie cały czas. No trudno, musiałem przeoczyć. <laughs> Ale pytanie, w jaki sposób nieprawidłowo to ona ogłuszała, nie? Czy ten stun nie działał, czy działał za krótko, czy działał za długo? No nie napisali. Kolejna postać Estrilda, zwiększono dystans odepchania umiejętności ośmieszenia, czyli po prostu dalej odpycha. Safia, zmieniono rozmiar Safii w walkach, czyli będzie albo większa, albo mniejsza, zobaczymy. Przekonamy się jutro. Kolejna postać Lyka, naprawiono błąd, w którym skórka Lyki nie była poprawnie wyświetlana w portrecie, nawet kiedy została zmieniona, czyli po prostu taki bug wizualny. Kolejna postać Zolrat. Naprawiono błąd, w którym drugi Zolrat nie znikał po użyciu umiejętności Sobowtór. Kolejna postać Rosalinka. Naprawiono błąd, w którym Rosalin używała umiejętności wiosenne porządki, nawet kiedy wszyscy sojusznicy już nie żyli. To w sumie można nazwać takim nerfem. Chociaż z drugiej strony Rosalinka, która była sama, i tak praktycznie nic nie robiła, więc z jednej strony troszeczkę nerfik, a z drugiej strony to i tak raczej słaba była sama. Kolejna postać Eiron. Naprawiono błąd, w którym czasem po użyciu umiejętności Wir wroga Izabela lądowała za Eironem. Tutaj się nie wypowiem, bo za bardzo tego Eirona nie używam.
I ostatnia postać, Nara. Zoptymalizowano animację umiejętności Nary i zwiększono rozdzielczość jej modelu postaci. Czyli po prostu taki, wiecie, wizualny rework została. Będzie bardziej, nie będzie taka zamazana, tylko będzie bardziej ostra i umiejętności będą troszeczkę lepiej wyglądać. Dobra, z całej tej aktualizacji zdecydowanie najlepszy jest ten nowy event. Jestem bardzo ciekaw, jak to będzie wyglądać i mam nadzieję, że to nie będzie po prostu event, tylko zrobią z tego coś takiego grubszego, że to będzie jakaś nowa funkcja, coś nowego do gry by się właśnie przydało. Dobra, to by było na tyle. Zapraszam Was na polską grupę poświęconą arence, jak i na mój Discordzik. Oba linki oczywiście znajdziecie w opisie pod filmem. To by było na tyle. Widzimy się jutro w kolejnym filmie. Na razie.